Każdy, kto adoruje Najświętszy Sakrament, wie, że adoracja pomaga zrozumieć Eucharystię. Na adoracji odkrywasz żywą osobę, osobę Jezusa, która daje ci życie. Kiedyś jeden z moich braci prowadził rekolekcję dla młodzieży i nagle jeden z uczestników mówi: ale po co ja mam chodzić do kościoła? Przecież pomodlić się można wszędzie i kazań można wysłuchać z internetu. I wówczas jedna z dziewczyn, która zawsze siedziała cicho, niespodziewanie zabrała głos i mówi: ale ja nie idę do kościoła słuchać kazań. Rzeczywiście kazań można posłuchać w internecie, można się też pomodlić wszędzie, ale ja idę do kościoła, żeby spożyć Jezusa Eucharystycznego, bo On sam przecież powiedział: kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma w sobie życie. Przychodzę na Eucharystię, żeby mieć życie Boga w sobie. I ta dziewczyna trafiła w sedno, bo to, co słyszymy dzisiaj w Ewangelii Janowej, Eucharystyczny Chrystus jest naszym życiem. Kto spożywa ciało Chrystusa i pije Jego krew, ma w sobie życie. Jeżeli nie będziecie spożywali tego ciała, nie będziecie mieli życia w sobie, mówi Chrystus. Być może jest tak, że głębokie znaczenie Eucharystii może zostać zagubione w naszej kulturze, w kulturze, w której pokarm się je nie po to, żeby się odżywić, ale żeby się rozerwać. A Ewangelia mówi, że chodzi o to, żeby być w bliskiej więzi z Chrystusem i spożywając Jego ciało, mając w sobie Jego krew, mamy w sobie Jego życie. Bez konsekrowanego chleba, bez Jego ciała my usychamy, tracimy życie w sobie. Jest taka jedna rzecz, która myślę, że może nam umknąć, a o której już mówili starożytni chrześcijanie, że wiara w Eucharystię to nie jest tylko wiara, że chleb i wino zostały przemienione w ciało i krew Chrystusa, ale wiara w to, że ja zostałem przemieniony, że mnie ten pokarm przemienia. Przepięknie o tym pisał święty Augustyn, że zwykły pokarm, kiedy jest strawiony, to staje się nami. W pewnym momencie nie ma już tego, co zjedliśmy, tylko jesteśmy my. Ale z racji tego, że Eucharystia jest pokarmem duchowym, można powiedzieć, używając języka metafizyki, że to jest pokarm ontologicznie silniejszy, że ona nas przemienia, że w pewnym momencie ja staję się ciałem Chrystusa. A to oznacza, że moi bracia i moje siostry, którzy przyjęli Komunię Świętą, stają się również ciałem Chrystusa. I to nie jest tak, że ja coś zrobiłem przeciwko bratu czy siostrze, ostatecznie zawsze to zrobiłem wobec Chrystusa. I dobro, i zło. I to jest konsekwencja wiary eucharystycznej. Pan Jezus mówi, że On trwa w nas, a my w Nim.
Zobaczcie, że z punktu widzenia logiki klasycznej coś takiego nie istnieje. To znaczy prosty obraz. Butelka wody znajduje się w lodówce, a jednocześnie lodówka znajduje się w butelce wody. No to to jest sprzeczność. No to jak to jest możliwe albo jedno, albo drugie? To nie działa. Po prostu tak nie jest. Jest tylko jedna sytuacja, kiedy to może zadziałać. Kiedy dochodzi do utożsamienia. Jeżeli stajemy się jedno. Żeby Chrystus mógł trwać w nas, a my w Nim, dzieje się to tylko wówczas, kiedy jesteśmy z Nim złączeni. Stajemy się jedno. To jest konsekwencja wiary w Eucharystię. Ona nas realnie przemienia. Również całe życie moralne się zmienia, jest odniesienie wobec Chrystusa. Spożywając Chrystusa, my coraz bardziej stajemy się tacy jak On. Kiedyś spotkałem na kolędzie pewną osobę i zapytałem, w jaki sposób się modli. I ona mi odpowiedziała, że modli się w bardzo prosty sposób. Po przyjęciu Eucharystii mówi: Panie Jezu, już nie ja żyję, a Ty żyjesz we mnie. I może warto przypomnieć sobie o tym, co dzieje się z nami po przyjęciu Komunii Świętej. I ta prosta modlitwa zaczerpnięta od świętego Pawła o tym przypomina, że kiedy przyjmujesz Komunię Świętą, to powiedz: Panie Jezu, już nie ja żyję, ale Ty żyjesz we mnie.